Jedna sprawa. Co się dzieje?
By ocalić swój świat, Smerfy użyją niezwykłej mocy.
Pada bum! Papa Smerfy! To się nazywa mocne wejście.
Smerfy. Wielki film.
Water. Water.
Bez dodatku cukru wiesz, pij wygodnie, kiedy chcesz. Prościej się już nie da. Kubuś Water nawadnia.
Nowa pachnąca ultraplastelina! W zestawie z buźkami!
Jaka do ciebie pasuje?
Czujesz, jak każda z nich pachnie? Aż 6 kolorów do wyboru! Każdy z inną buźką! Ultraplastelina z buźkami! Dostępna w sieci sklepów Biedronka!
Przed nami kraina chmurkolina się otwiera. Wejdźmy do niej razem, przygoda nas zabiera. Tyle pięknych kolorów, lekka niczym piórka. Wygląda zupełnie jak mięciutka chmurka. Nowość, błyszcząca folia w każdym zestawie. Chmurkolina, pachnąca, puchata, miękka jak cukrowa wata.
Słońce, plaża, piasek i Pepco. Tu cena robi lato. Odkryj ubrania dla całej rodziny. Idealne na wakacje. Już od niewiarygodnych 10 zł. Pepco. Pokochaj niskie ceny.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w 3 dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.